Witam was! Dziś nie gram sam. Będę grał na serwerze Multiplayer. Ogólnie to będzie nowa seria. Będę tutaj co jakiś czas sobie wpadał, grał z... Ciasteczko, czemu ty tu jesteś? Tak, to jest ciasteczko. I on jest ciasteczkiem. No nieważne. A to jest administrator, a mianowicie Trawian. Trawian?
Siema.
No gdzie ty jesteś? O, cześć.
No tutaj.
No. I będę sobie tak właśnie grał na ich serwerze co jakiś czas. No, nie żygaj tymi ciastkami! Wszystko psujesz! Dobra.
Nie, właśnie, jest git.
I teraz sobie poprowadzamy po spawnie, więc tak, tu są jakieś tam zasady, no wiadomo, terel, morele, jakieś tam, no nieważne. Tu będą kiedyś portale.
Musicie przeczytać.
Nie.
No, pasowałoby je przeczytać, nie?
Dobra, no to ja przeczytam.
Tak, no.
Zaczynamy. Zasady. Słuchać administracji, nie spamować, admin ma zawsze rację, nie reklamować innych serwerów, zachowywać się kulturalnie, nie przeklinać, <laughs> zakaz używania modów i cheatów, bawić się dobrze. Reszta zasad: wpisać rules, coś tam, coś tam. Dobra. Tutaj kiedyś będą portale. No i to jest ogólnie spawn. Bardzo wspaniały. No. Dobra, idzie.
Tak, teraz wyłącz mu game moda.
<laughs> Nie, jeszcze teraz miasto. Jeszcze miasto.
No dobra, to idziemy do miasta.
A no tak. Okej.
Co to było?
No dobra, to tepajcie się.
Warp, co to było? Warp?
Romanum.
Jesteśmy w mieście, przepaństwa. Ciasteczko, łap ciastka. Okej. Dobrze. Tutaj jest Enchanting Room. Tutaj są jakieś tablice. A tutaj parkour. Wspaniały. Idę go przejść. Ops.
Nie uda ci się.
Wiem.
Ten parkour jest chamski. Wszystko, co się da przejść, tylko ostatniego klocku się nie da.
Au.
<laughs>
Ale ja się nie poddam. Będę walczył dalej.
Dobra.
Dobra.
Patrz, ja przechodzę parkour powoli.
Dobra, idziemy dalej, idziemy dalej.
No właśnie, widzę.
Ja przeszłem.
Witam w najlepszym serwerze CBC Craft.
Przeszedłem.
Dobra. Tutaj są straganiki, jak widać jeszcze puste, chyba.
To jakieś...
No jeszcze.
O, świngi! Idziemy ubić świngi. Jeśli jeszcze jakieś tam są. No nie, kto tworzył świngi? Nawet się nie da bić świngek. A nie da się.
Przecież one się tu będą respić.
Dobra, idziemy. Dalej. Tam jest młyn. Idziemy do młynu. Chodźcie za mną.
Który przed chwilą robiliśmy.
Przecież to jest multiplayer.
No, nie tak przed chwilą.
Idziemy wszyscy razem.
No to.
Bardzo
Pół godziny.
Dobra, bez game moda chodzimy.
stylowy. To jest mućka tak zwana, podobno. Nie wiem, czemu to się nazywa mućka. Podobno to kręci.
Nie, raczej nie. <laughs> To nie, no to nie.
Chodź do bazy, Oliver.
No dobra. Idziemy dalej.
Ale do bazy? Dobra, do bazy. No dużo jest taka mała baza.
Gdzie idziemy dalej? Gdzie idziemy dalej? O!
A, dobra.
Czekajcie. Moi wspaniali widzowie, zobaczcie! Których jeszcze nie mam, ale ci. Tu jest moja skryjówka, tylko oni o niej nie wiedzą.
Gdzie on jest?
Gdzie on jest?
To jest moja skryjówka, oni się o niej nie dowiedzą nigdy.
A, tutaj.
O kurde, chyba mnie nakryli.
Gdzie?
Nie, idę stąd. Nie, tak być nie może.
W dżungli. No fajnie, fajnie.
Nie. Nie, nie ma tam. Gdzie ty? Co ty? Ja jestem w Romanną, ja jestem w Romanną. Wcale nie widziałeś mojej skryjówki.
No, ale kryjówka.
Kurde, oni mi się włamali do skryjówki. Zabiję ich.
A ja mam...
W ogóle
Dobra, będziemy zaraz kończyć ten odcinek. Ej, nie, oni nie wiedzą, gdzie jest O kurde, wiedzą, gdzie jest skryjówka. O fuck, giń, giń. Ty nie wiesz, gdzie jest skryjówka!
Dobrze, że mogę się do ciebie tepnąć.
Ty nie Co?
Oliwier! Weź się do mnie tepnij.
Nie.
A, ty nie. No ja się do mnie tepnę.
Au.
<laughs>
Dobra, w mojej skryjówce zakończymy ten odcinek, bo w sumie... Ej, miało być skryjówce. No dobra. Będzie u Kowala. O właśnie!
<clears throat> To
O.
Tak.
było takie oprowadzenie o serwerze.
No i zapraszam.
A, tak się przerwa.
Będzie tak, IP będzie w opisie i w ogóle wszystko. I wbijajcie, proszę państwa, wbijać, wbijać. Naprawdę wspaniały serwer.
Jeszcze link do mojego kanału FGA.
Dobra. <laughs> Koniec chamskich reklam. Będzie też link do twojego kanału. Ciesz się, ciasteczko. Ciasteczko mniej zaciesz. Możesz żygnąć ciasteczkiem na koniec. No, chodź, żygnij. No, o! Skąd ty żygaj?
Czekaj. Ja ci zaraz czymś żygnę, patrz.
A czym? Ciastkami?
Się obrzydzi.
No a czym?
Na pewno chcesz ciastka?
Tak. On na mnie ożyguje. Ej, patrzcie jak fajnie. <laughs> Dobra.
Ja przyciąłem coś lepszego.
Kończymy odcinek, chodźcie, kończymy odcinek.
Ciastka są najlepsze.
No dobra, ustawiamy się ładnie.
<clears throat>
No serio.
Save life.
Ciastka lepsze, bo są zdrowsze. A diament ciężko by było zjeść.
A ja was zaszpanuję, ja będę A ja żygam piaskiem. O. Dobra, w ten sposób kończymy ten odcinek, żygając różnymi przedmiotami.
Dobra.
No to siemka, do
Yeah.
Narka.
następnego
Yeah.
Narka.
odcinka.
No.
Też z multiplayer, mam nadzieję. Żegnam.